Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dawid, zapraszam do kolejnego filmiku na moim kanale. Jest to Squad Builder, kolejny na moim kanale z gry FIFA 15 na konsolę PlayStation 4. Tak od czasu do czasu puszczam jakieś Squad Builder z FIFA 15. Mają dużo wyświetleń, czyli komuś się podoba to, co robię, no i po prostu to wrzucam od czasu do czasu. No i teraz nadszedł ten czas na kolejny Squad Builder. Jest to 80k tak około, bo teraz te price ranges włączyli około 80k Squad Builder i jest to Liga Francuska, Ligue 1, czyli Ligue 1. Ok. Na bramce mamy Ruffiera. Jest to bardzo zdolny zawodnik, można sobie go zamienić oczywiście za Sirigu, a ja na razie wziąłem Ruffiera, kiedyś miałem Sirigu, ale teraz wziąłem Ruffiera, żeby zobaczyć, jak on sobie gra, czy mu jest dobrze, czy mu jest spoko i na serio jest mu spoko, super i na serio jest spoko bramkarzem. Kolejny piłkarz na prawej pomocy jest to Van der Wiel. Jest bardzo szybki zawodnik przede wszystkim. Nie ma 73 defending, czyli obrony, nie ma za dużej obrony, ale na serio jest bardzo dobrym zawodnikiem i bardzo go polecam. Środkowy obrońca jest to jeden z najlepszych obrońców i dla mnie jak najlepszy obrońca w Ligue 1 jest to Thiago Silva, kupiony za 24 tysiące, najdroższy zawodnik tutaj w tym Squad Builderze. Jeszcze najlepszy obrońca z Ligue 1, tak jak mówiłem. I na serio jego cena jest warta, dlatego, bo a czemu? Bo on na początku tutaj kosztował chyba z 100 tysięcy, coś takiego, tylko że oczywiście włączyć price range to wszystko spadło w dół i tylko za 24 tysiące, teraz chodzi. Ma 90 defending, to jest mega, i 78 szybkości, to jest mega. Dla mnie jeden z najlepszych zawodników środkowego obrońcy na świecie i bardzo go polecam. Kolejny jego przyjaciel z drużyny to David Luiz, kiedy kiedyś pamiętam, jak grał w Chelsea, był super zawodnikiem, tutaj też jest super, ma 80 defending, 77 szybkości i na serio bardzo polecam zawodnika. Przy okazji ma fajną fryzurę, takie al afro. Okay. Kolejny zawodnik to Bedimo, 82 szybkości, co jest najważniejsze, jedno z najważniejszych na obronę i na serio super zawodnik, super mi się nim gra, nawet w obronie super 84 fizyki, na serio super zawodnik, polecam kolejnego. I przechodzimy do pomocy. Pierwszym zawodnikiem jest Matuidi, standardowo nie mogło tutaj zabraknąć Matuidi. Jest to super piłkarz, super fizycznie piłkarz, tak powiem. Szybkości może trochę nie ma, ale ma te defending, że może obronić. Najlepszy był na CDM, ale i tak się wraca do tej obrony i pomaga moim piłkarzom tam w obronie.
Ok, potem na prawej stronie mamy Moutinho, którego prawie nikt nie lubi, ale ma super podania i na serio super ma strzały z rzutów wolnych. Bardzo polecam. Na serio super zawodnik. Kiedyś pamiętam, był bardzo zdolnym super zawodnikiem, ale teraz jego forma spadła, no i niestety gra w Monaco, występuje tam w pierwszym składzie, ale jego forma niestety spadła. I to jest zawodnik, który niedawno nie był w ogóle znany, ale już jest znany. Nazywa się Fekir, gra w Lyon, Olympique Lyon, jest to Francuz, ma 8-4, 8-4 szybkości, 7-1 strzelanie i 8-1 dribbling. Dribbling u niego widać super, jest dobrym dribblerem i skillus ma 4 gwiazdki, a i na serio super nim się kontroluje, nawet super nim się strzela i super zawodnik. I teraz atak lewy, lewa szpica chyba to się nazywa, jest to standardowo z PSG Lavezzi. Super zawodnik, bardzo polecam. 8-7, 8-7 szybkość, 8-5 dribbling, najważniejsze co on musi mieć, to ma. Prawa szpica jest to oczywiście kolejny piłkarz z jego drużyny z PSG, jest to Lucas o 9-3 szybkość i 8-7 dribbling, co po to i on ma to, co potrzebuje na szpicy zawodnik, tak jak Lavezzi to ma, Lucas ma jeszcze tego więcej i bardzo polecam, bardzo zdolny fizycznie piłkarz. I na serio. I skończymy to na kolejnym piłkarzu. Jest to z Urugwaju, prosto z Urugwaju, Cavani 8-6 rating, 79 podań, a czy nie, 79 szybkość, 80 dribbling, 85 strzelanie i 82 fizyka. Kosztuje tylko 1600 końców, co dla mnie jest głupie, co FIFA zrobiła. 1600 końców za takiego dobrego zawodnika. Zła odpowiedź, powinien kosztować za około 50 tysięcy albo zwyż, ale niestety tak zrobiła FIFA. Tak FIFA sobie zażyczyła, ja do tego nic nie mam, po prostu sobie gram FIFA, mam Ultimate Team i to jest ten skład. Czyli możecie sobie go tutaj już przerzucić, to jest cały skład. Tak mam to ustawione i na serio super mi się gra z tym składem. Chyba z 10 meczów 7 wygrałem, więc jest super. I tutaj jeszcze na dole macie Perina albo Lacazette, którego możecie wrzucić. Dziękuję wszystkim za oglądanie, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie i hejos!